Co to jest? Coś nam się otworzyło.
Nie wiem, serio, widzowie, nie wiem, co to jest.
Gdzie my jesteśmy? Ojej, zamknęła się za nami jakaś ta brama. Zamyka się tu za nami jakaś brama. Coś się tu za nami zamknęło.
No, trzymaj mnie.
Dobrze, ale gdzie my jest?
Klaar om op reis te gaan.
Co?
Wereld van steenkool, stoom en
Co? Co to jest? Co to się zmienia?
To jest rok!
Co? 1940? O co tu chodzi?
mooiste job van de wereld. En ik maak deel uit van de
1940 rok? To się zmienia! 1875? Czy my się przenosimy w czasie?
Chyba.
O matko, jak tu trzęsie! O! Ojejku, przenosi nas... Patrz, dalej, dalej nas przenosi! Co to jest? 1800? 1800, rok 1800? Czy przeniosło nas w czasie? Co to jest, jakaś kapsuła czasu? Ej, otwierają się jakieś drzwi. Co to jest? O matko, gdzie my jesteśmy?
W roku.
Mind your head. Even bukken. Kijk eens naar de grond. Wat zie je? Rails. De basis van de spoorlijn.
Gdzie my jesteśmy? Co to jest?
Op rails glijden de wagens beter
Kamień?
Reels.
en het is minder zwaar werk voor de paarden.
Tor? Drewniane? Drewniane tory. Co to za miejsce?
Nie wiem,
Gdzie my jesteśmy?
jesteśmy w tym roku.
Przeniosło nas w czasie. Jejku, jak tu dużo dymu.
To!
Co to jest? Ojej. O nie!
W jakim roku jesteśmy?
Tu nas naprawdę przeniosło w czasie. 1800 podobno. Tu jest wszystko z kamienia. Przeniosło nas w czasie. Co to za miejsce? Tam trzeba iść? Ojej, nawet cię nie widzę. Co się stało? Przywaliłeś w coś? Kuba! Kuba! Gdzie ty jesteś? Halo! O nie, gdzie on jest? Co to jest? O, jesteś! Jejku, co to za miejsce? Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem.
Naprawdę nas przeniosło w czasie. Jakieś drzwi.
Nie.
Ktoś tu chyba mieszka. Tu chyba ktoś mieszka. Co? Co to jest? Toaleta? Toaleta! O nie, my teraz będziemy musieli się załatwiać w takich toaletach? O nie, ja chcę wrócić. Gdzie my jesteśmy? Co to za miejsce? Nie chcę tu być. Bardziej mi się dużo podoba w naszym czasie. A tobie?
Mi też.
O nie, tu jest wszystko...
Załatwiłeś się? Jejku. Jak my tutaj, gdzie my teraz musimy iść?
I have no idea.
Chodźmy tutaj, tu jest coś.
Widzę. No, masz rację, pójdźmy tu.
Co to jest? Ojej, jakaś biblioteka? Co to jest? Tak dużo szuflad? A tu? Jakieś numery? Co to jest? Może w którejś szufladzie jest jakiś klucz? Co myślisz?
Nie mam pojęcia, ale chyba nie.
Chyba musimy znaleźć klucz. Zobacz, jak tego jest dużo.
Jaki jest największy numer? 50 nie ma mowy.
50? Albo w tych szufladach? Idziemy dalej. Gdzie my jesteśmy? Co to za miejsce? Jakieś koła stare? Od czego to jest? To są ziemniaki. Ziemniaki.
No, chciałam ci powiedzieć ziemniaki, ale plastikowe.
O nie, plastikowe ziemniaki? W 1800 roku? Co to za miejsce? Gdzie my jesteśmy? Tu jest jakiś młyn?
Włosy! Nie, włosy!
Włosy? Jakie włosy? Wow, fuj!
A po tej stronie?
Ej, tu stoi jakiś stary pociąg.
Brama!
Drzewo. Tu jakaś brama tu jest.
Wchodzimy?
Chyba nie. No tu nic nie ma. Lepiej nie. Jak to takie stare czasy, to może jakiś wilk wyskoczy. Tam są drzwi, to są drzwi. Te zielone.
A mi się tak nie wydaje.
Wycięte, widzisz? Wycięte są, takie półokrągłe.
Nie wiem. Tak. Aha.
No. Ej, tu są też jacyś ludzie, oni chyba też tak jak my się w czasie zagubili. Wiesz? Co tu w ogóle, jakieś patyki?
No wiesz, to jest bardziej długi patyk niż mój patyk.
No.
No, przepraszam, nie patyk, tylko bambus.
Gdzie my jesteśmy?
Musimy wsiąść do pociągu.
Zobacz, jaki stary pociąg. Czy on jeździ?
Chyba musimy wsiąść do pociągu, wiesz?
No chyba tak. Który to jest rok? O matko, jesteśmy w 1839 na stacji. Musimy wsiąść do tego pociągu?
No tak chyba.
Chyba tak. Nie, ani jednego. Ale moim zdaniem tak.
No to chodź, wsiadamy. Zobaczymy, czy to jest w ogóle wagon dla pasażerów. Otwarte? Otwarte.
Uwaga, da.
O, jaki niski. Ojej, faktycznie, to już jest sufit. O matko, to są jakieś siedzonka. Jakieś podarte, stare. O, trzeba zamknąć drzwi, ale tu ciemno. Gdzie my jesteśmy? Myślisz, że pojedziemy gdzieś tym pociągiem?
Myślę, że tak.
Ej, jesteśmy w 1830 którym? 39. Jesteśmy prawie 200 lat temu. Tu jest jakieś stare podwórko.
Jedziemy.
Jedziemy, dobra. Jedziemy. O, jedziemy. O, zatrzymał się. Przyjechaliśmy. Gdzie jesteśmy?
Nie mam pojęcia, chodź zobaczymy. Widzę, że po tej stronie jedziemy.
Myślisz, że gdzieś jesteśmy indziej?
Nie.
O nie, znowu jesteśmy na jakiejś starej stacji.
Z tych czasów.
O nie, dalej jesteśmy w tych starych czasach. A tam co? Tory prowadzą. Może powinniśmy tam iść po torach. Jak myślisz? Może powinniśmy iść tam po tych torach. Jejku, jakie stare podwórko. Co tu są jakieś drzwi? Zamknięte?
Chyba wiem, jak się tam dostać. Wcześniej to chyba widziałem.
Okej. Ej, tu jest pompa na wodę, stąd się wodę pobiera. Dobrze wiedzieć, jakbyśmy tu utknęli.
Nie ma wody.
Nie ma wody? O nie. Jak to nie ma wody?
Wyjście! Wyjście!
Uitgang? Gdzie? Nie da się tych drzwi? Gdzie my musimy iść?
To są te drzwi, w które my patrzyliśmy.
A, to tamte drzwi faktycznie. O, tu są jakieś drzwi. Nie da się.
Zamknięte.
O! Jest! Jest wyjście! Jest wyjście.
Chyba jednak nie.
Tu jest jakaś skała. O nie, my jesteśmy tu, co na początku żeśmy z tej kapsuły czasu wyszli.
Czekaj, może musimy z powrotem do niej wejść.
A to co?
Może musimy wejść do tej...
Jakiś młyn? Do tej kapsuły? Jakiś dym tu idzie. Jesteśmy znowu w tym samym miejscu. O nie!
Moim zdaniem chyba raczej nie.
Musimy się chyba wrócić. Co ty na to? Ale widać, że chyba tam nie ma przejścia, bo tu jest skała. A jednak jest tu jakieś przejście? Ej, jest tu jakieś przejście dalej. Jejku, jak tu stare wszystko. Ej, tu jest jakaś ręka. Dotknij.
Czekaj, chyba trzeba pchać.
Co się dzieje? O!
Gdzie my jesteśmy?
Gdzie my jesteśmy?
Może nie z powrotem w tych czasach, ale gdzie my jesteśmy?
Nie mam pojęcia, gdzie my jesteśmy.
Okej, widzowie, zrobimy part 2 z tym, gdzie my teraz jesteśmy.
Pa, pa!